Każdy z nas w pewnym momencie życia męczy się, łamie i czuje, że coś w środku staje się coraz cięższe. Czasem dochodzimy do takiego punktu, że nawet trudno zauważyć, jak bardzo problemy nas wyniszczają. Dlatego dziś chcę z Tobą porozmawiać o najważniejszych sygnałach świadczących o tym, że nasza psychika zaczyna się psuć. Zacznijmy od podstawy. Człowiek nie może mieć zdrowego stanu psychicznego, jeśli nie potrafi kochać samego siebie. Jeśli od dawna jesteś wobec siebie bezlitosny, nienawidzisz siebie, czujesz się bezwartościowy, to może być znak. To nie jest chwilowy spadek nastroju, lecz coś znacznie głębszego. Kolejnym sygnałem są zachowania unikowe. Nawet łatwe do rozwiązania problemy urastają w twoich oczach do ogromnych przeszkód. Zamiast mierzyć się z trudnościami, uciekasz w sen, jesz bez przerwy, robisz zakupy albo, co gorsza, sięgasz po alkohol czy substancje. Przez chwilę wydaje się, że problemy znikają, ale gdy wracasz do rzeczywistości, wszystko nadal jest na swoim miejscu. Potem przychodzą relacje. Relacje międzyludzkie są lustrem naszego stanu psychicznego. Jeśli masz konflikty z każdym, ciągle się kłócisz, zamykasz się w sobie albo przeciwnie, wpadasz w niepotrzebne relacje, to także poważny sygnał. Innym ważnym znakiem jest całkowite rozregulowanie codziennych rytuałów. Psuje się sen, zmienia się apetyt, nie potrafisz się skupić, stajesz się kimś zupełnie innym niż zwykle. Czasem czujesz się tak, jakbyś był zamknięty w całkowicie czarnym pudełku. Nie rozumiesz, jak inni potrafią być szczęśliwi. Nawet drobne rzeczy wywołują w tobie ogromny lęk. Mówią, przesadzasz, ale dla ciebie to jest wielkie i prawdziwe. A najniebezpieczniejsze są nawyki i ludzie, których nie potrafisz porzucić, mimo że ci szkodzą. To nazywamy uzależnieniem. Relacja, praca, środowisko ciągną cię na dno, a ty mimo to nie potrafisz odejść. Jeśli wszystkie te objawy trwają od dłuższego czasu, jesteś w miejscu, którego nie wolno już ignorować. Problemy psychiczne nie są powodem do wstydu. W trudnych momentach skorzystanie z profesjonalnej pomocy jest często najlepszym krokiem. Leki, terapia albo połączenie obu tych form mogą naprawdę pomóc człowiekowi wrócić do zdrowia. Życie nie jest na tyle długie, by spędzić je całe w ciemności. Proszenie o pomoc nie jest słabością, lecz odwagą. Dziękuję, że wysłuchałeś, piękny człowieku. Dbaj o siebie bardzo, ale to bardzo dobrze. Do zobaczenia.